Zwykła niedziela na torze w Kosiance. Wstawimy relacje. Dużo jest motocykli i samochodów, ale najbardziej to mnie zainteresowały te motocykle. O, a najbardziej mi się podoba ten żółty motocykl, bo taki, powiedziałbym, że tak powiem, z innej epoki. Z innej epoki. No i powiedz mi, tu jest ze mną Darek, właściciel tego pojazdu. Powiem, zaczniemy od ceny. Drogi jest taki pojazd, co?
No troszeczkę droższy niż nowy.
No właśnie. Cześć, o, nowi chłopcy, zaraz pogadamy, ale najpierw o tej Suzuce porozmawiamy. Może ktoś z was coś wie na ten temat.
Suzuki to jest RM 250, wyprodukowana rok 1979-80.
RM 250.
W 81 już powstała na centralnym amortyzatorze. To proszę pomyśleć, jacy my byliśmy zacofani.
No, tu jest jeszcze twin shock.
To tak zwany twin shock.
No, ale popatrz, jakie bębny hamulcowe duże. Jak na...
Ale hamulców to nie ma.
Jak weszelce.
No bo to bębnowe, no to wiadomo, to są zero-jedynkowe.
Jak weszelce.
To jest tak, że mocy ma dużo, hamulców ma zero i zawieszenie jakieś tam mniej więcej już one ma.
No ale wiesz, w tamtych czasach, jak jechały CZ-y czy Jawy, to już była nowość.
To coś było abstrakcja.
To była nowość. I właśnie, ale powiedz mi, czy ktoś z tych takich sławnych zawodników jechał na tym?
Roger De Coster. Kilkukrotny mistrz świata.
O właśnie, bo ja wiem, że na Kawasaki to jechał...
Na Suzuki właśnie.
A Kiedrowski.
Chodzi o 125, tak?
O, tak, bo na Kawasaki to Kiedrowski właśnie taki z polskim nazwiskiem jechał. Kiedrowski to miałem, tylko że ja mam teraz na starość, to się nazywa demencja. Demencja i się zapomina.
Witamy w klubie.
Skleroza tak zwana.
Demencja. To pokażę z bliska jeszcze. Ale koła już normalne, 21 i 18.
Ale one cały czas to tak.
Czy 19 z tyłu?
Nie 18.
Bo te nowsze, nowsze krosówki, 19.
To mają już 19.
Ale to przeważnie motocykle do motocrossu mają 19.
A to co?
Enduro.
To jest krosówka.
To enduro? To jest krosówka, no widzisz, stare.
To jest krosówka. PE, bo RM to była krosówka, PE to
Ale tych nowoczesnych to
Że niby 19 ma lepszą trakcję.
była enduro.
Wiesz, nie tego, nie na boki tak nie rzucam. A właśnie, a przy okazji Honda dwusuwowa, taka już patrzę, że tak powiem, trochę zabrudzona, bo już jeździła.
Też ona była produkowana rok 1090 i 91. Zakończyli produkcję tego modelu. Tylko ta model to jest HM.
No.
Enduroska. Ona ma światła założone, tak zwany dół.
A to wiesz, to taka tuningowana we Włoszech pewnie, co?
Tak, tak. Tu masz nawet dekielek od zapłonu, zobacz. Ja zawsze się zastanawiałem, czemu on taki jest.
A z tej strony?
Tak. To jest tak duże koło zamachowe, że oryginalny dekielek nie pasuje.
Bo tam jest światło.
Poza tym już ma akumulator ma.
To ma światła, wszystko.
Bo akumulator ma, nie?
I ona jest nawet zarejestrowana.
No super. Dobra.
Dobry.